Cześć, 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 z tej strony.
Getting freaky on a Friday night, yeah.
Jezu, co tu się dzieje? Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Piotrulek. Dzisiaj se gramy. Dzisiaj se gramy w Moda versus Cheese. Trochę wnerwiający jest, bo już na początku jakieś śmieszki, że jakiś Alt F4 klikać.
Getting freaky on a Friday night, yeah. Getting freaky on a Friday night, yeah.
Sorry, że tak późno odcinki, że tak trochę zrobiłem taką przerwę. To się nie zamknie, to mnie wnerwia już.
Getting freaky on a Friday night, yeah. Getting freaky.
Dobra, po prostu przechodzimy już do grania.
Friday night, yeah. Getting freaky if you got what it takes.
Lecimy. Let's go. Filmiki będą już montowane. Tak pomyślałem, że to będzie git wyglądać, przecież wiecie, trzeba być git. Dziewczyna mówi, to jest moja najlepsza restauracja, najulubieńsza, coś w tym stylu. Mam nadzieję, że ją lubisz. Cześć. O, cześć, co to jest za miejscówka? To jest Restaurante de Fromage Bleu. Dzięki za pytanie. Czy to jest francuska nazwa? W ogóle widzicie tego Steve'a w oknie? <laughs> Stoi sobie jakiś... Co się dzieje w ogóle? O, wnerwiony cheese. Może? To brzmi dziwnie. Ale dobra. Czy macie jakieś dobre jedzenie? Coś w tym stylu. Może chcesz ze mną zarapować na zniżkę? O, jakie słodkie. Padam. Po prostu coś w tym stylu. Ja wezmę głośnik z samochodu. Już do Steve'a nie poszła. O, patrzcie, gramy sobie. Pico jest. Garcelo jest, widzę. Whitey, Pico. Już nie wiem, kto jeszcze tam jest. I Steve w oknie. <laughs> Z niego to najbardziej cisnę bekę. Najlepszy chłop. No i już miss. Ja dawno nie grałem w Friday Night Funkin', więc mogę źle grać. To sorki z góry. No, widzicie to?
Go ahead, try and freestyle.
O, patrzcie, on mówi. Choć nie wiem, dla mnie to dziewczyna chyba jest.
Poggers.
Dla mnie to chyba dziewczyna jest. Nie wiem, sami ocencie w komentarzach.
Nie no, ale mod na razie jest łatwy, więc no spokojnie. Nie patrzę na te trzy misy, bo to po prostu jest takie coś, że na emeryturę przeszedłem z YouTube'a. Ale jestem w czasie właśnie przeprowadzki do innego pokoju, więc no. Trochę filmów nie było, ale się przeprowadzę właśnie. Jeszcze jest Hex, widać tutaj. O, A+. Czyli szóstka. Szóstka z plusem, coś w tym stylu. O. Ziomek, dzieciaku. Masz ten beat, coś w tym stylu. Znaczy, masz to flow, coś w tym stylu, nie? I oczywiście proszę ten kupon na zniżkę. Yo, dziękuję. Jak się nazywasz? Ser? Niebieski ser. Dobra, tego nie będę mówić. I mean British, czyli że nie wiem, coś tam herbata i gówno. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. Swag. Powiem ci coś, jeśli pokonasz mnie w następnej walce, rap bitwie, dam ci darmowego szejka. Seru, serze, wypadasz poza biznes. To jest już piąty raz dziś. Nie myśl o nim, jestem bardzo dobrze, znaczy dobrze radzę z pieniędzmi, coś w tym stylu. Okej, spoko. To dawaj jeszcze raz, no dawaj jeszcze zarapujmy. To było śmieszne, albo było fajne. To ja jeszcze wezmę jeszcze raz głośnik. Nie. Teraz dam ci trudną piosenkę. No, o to chodzi, nie? To kosztuje $2. Zamknij się.
3, 2, 1, go!
Fajna piosenka. Brzmi jak jakiś weekend czy coś tam. Dobra, walczymy o szajkę, ziomeczki. Aż to ma być trudne. Dobra. No, nie wiem, czy to zrobię.
No, mi to zasłania! Nie wiem, co jest. Widzicie, jak ja po prostu gram, to mi misę te zasłania. Ja widzisz, nie widzę tego. Nie wiem, co jest. To jest niedorobione jakieś. Nie, nie widzę, bo te siki walą mi na strzałki i zasłaniają.
All right, let's do a key change.
Co za klocek z tej gierki. No ma taki mech jest, bo kurde te siki zasłaniają, widzicie to? To nie jest żadna wymówka czy coś, ale naprawdę, no. Dobra. Let's go, man. O, kolejna szóstka. O, kochani. To kaszę jakby. O kurde, to było... To było ciężkie. Kurde, człowieku. No. Jestem dużym raperem. Coś tam, coś tam. Spoko. Okej, teraz mnie nie zrozumiałeś, ale akurat w tym rapie coś tam. No jeszcze raz, nie? Coś w tym stylu. Jeśli teraz coś tam... You can have a whole free meal. Teraz walka jest o całe śniadanie. Za darmo. Więc nie mam nic lepszego do zrobienia. Więc pogers. Więc tak. Jeszcze jedna rap bitwa. Jeśli boyfriend wygra, to się liczy na mnie. Człowieku, te śniadanie, znaczy posiłek 5 is like $5, coś w tym stylu. Suzuki Shush.
3, 2, 1.
Nie wiem, nie chce mi się tłumaczyć totalnie. O kurde. O, no i dupa, ja nie zrobię tego, bo mi zasłaniają to śmieszne to te.
Are you cultured?
O, nieźle. No nie mogę, te siki walone, kurde, mi zasłaniają, no ja nie wierzę w to. Sorry, że mi tak nerwy ponoszą. Ojej. Wypierdzielajcie wy te siki walone! Ja pierdzielę, nie wierzę w to, no.
Yo.
No, jeszcze nie koniec, widziałem, widziałem. No muszę się rozgrzać. Wygrałeś! Fajnie. Bardzo się cieszę z tego powodu, kochani, że wygraliśmy. No więc możemy się najeść, widzicie, rapujcie, możecie się najeść. Wygrasz z... No wiecie, o co chodzi, nie? No więc no, jak za rapowanie możecie mieć wszystko za darmo, więc rapujcie, kochani, zmieńcie się jako raper. Ja już jestem raperem. Więc dziękuję wam za oglądanie, kochani wszyscy moi. Dziękuję ci za oglądanie. I pozdrawiam was. Widzimy się w następnym odcinku, jak dotrwam w ogóle. Dobra, siemano, kochani, yo, yo, yo. A i zostawcie subika, lajka i komentarz, czy chcecie dalej Friday Night Funkin', man. Dobra, siemanko.